Keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me out.
Cześć, witajcie, ja jestem Chudy i jest ze mną Najemnik.
Siema.
I witam was w drugim sezonie turnieju. I tym razem jest to inaczej trochę e, zrobione, ponieważ są zespoły wybrane i nie są od razu przypisane do nas, tylko są teraz mecze ustalone. Na przykład jak teraz ustalony mecz e, Manchester City P S G, e, to teraz sobie wybieramy, e, tak, będzie wybierana zmiana. Teraz pierwszy będzie wybierał najemnik zespół, a w kolejnym meczu ja pierwszy, więc kogo bierzesz?
City.
To ja, biorę, to ja w takim razie gram P S G. No i e, teraz, wybi-, e, teraz ustalamy sobie składy i, i zaraz wam pokażemy, jak to wygląda. Dobra, i tak oto wyglądają nasze składy, które zaraz się ze sobą zmierzą w jednej ósmej finału. I, i ustaliliśmy, że nie będzie dwóch meczy, tylko po jednym meczu wszystko załatwione.
Mhm.
Go, dawaj, gotowy. I lecimy na Etihad Stadium. Cavaniego, nie?
Mm, takiego drewniaka?
Zlatan Ibrahimowicz do Matuidiego, gol! Pam, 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 pam.
Hmm.
<laughs>
Interesujące. Wyzywanie.
Mhm, trzecia minuta. Matuidi, bramka za asysta Zlatana Ibrahimowicza.
Tak. Zagadałeś mnie.
To, to ty do mnie gadałeś.
Co ja mówiłem?
Że się boisz Ibry.
A, no tak. <laughs> Strzelaj, kurwa, jest!
I wyrównanie! Trzy minuty później. Jajca Toure.
Haha. No, i to już jest mecz.
Czekaj, czekaj.
Dużo bramek.
Za trzy minuty, bo daj mi trzy minuty.
<laughs>
O. Teraz nie wyszło wysunięcie, ale ma... Fuck, to były te trzy minuty.
Tak?
No, akurat dziewiąta była, jakbym teraz, jakby to było lepsze podanie, to by była brama, nie?
Kozak.
I dostaje piłkę Lavezzi, Lavezzi, gol!
Kurwa.
Ale bramkowe spotkanie.
<laughs> No nie.
dwa do jednego.
<laughs>
Uuu, dobrze.
No nie.
Broni Sirigu. Pierwsza obrona bramkarza w tym meczu.
<laughs>
Ibra, Ibra do wysuwającego się Cavaniego, Edinson Cavani, nic z tego.
Nie ma tak dobrze.
Zaraz koniec pierwszej połowy.
U.
I jest Verratti do Ibry. Ibra do Cavaniego, nie, nie do Cavaniego, niestety nic z tego. Aguero. Dobrze. Jeszcze raz Verratti do Lavezziego. I dobrze. Dobrze, Cavani. Cavani nic z tego. Ból. I koniec pierwszej połowy, poproszę. Jest koniec. Prowadzi P S G dwa do jednego z Manchester City.
To fart jeden, no.
Uff, dobra, jedziemy drugą połowę.
Ja pier papier.
Matuidi do Ibry. Ibrahimowicz, Zlatan Ibrahimowicz ucieka obrońcom, strzelaj gol trzy do jednego Paris Saint-Germain i Zlatan Ibrahimowicz, dwie asysty, jedna bramka, proszę państwa.
Nie! Goń go!
A, to dał jeden, no. No jak tu zatrzymać takie bydle, no?
<laughs> Nie jest wcale szybki.
No właśnie! No.
Au. I Zlatan Ibrahimowi do Matuidiego, Matuidi!
Nie no, gol.
Aj, Joe Hart i Matuidi, Joe Hart. Aj. Oj, i ucieka Aguero. Podanie do kogoś tam i dobrze, nie ma bramki.
No serio?
Broni Sirigu, Salvatore Sirigu. I podanie do Ibry. I rusza z kontrą P S G. Zlatan. Ibrahimowicz pokonany przez Zabaletę. Super bohater to był tego
<laughs> Super bohater.
Flash chyba. I Lukas. Lukas w polu karnym. Lukas strzela cztery.
Jebać tą grę.
P S G wygrało. P S G wygrało, proszę państwa. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. P S G w ćwierćfinale, tak? No to jest tak, w ćwierćfinale P S G będzie.
<sighs> To jest nie fair.
I każdy strzelał po jednej bramce. Ale Ibra... To nie była asysta Ibry chyba, nie?
Nie wiem.
Chyba nie. Dobra, koniec. Następny mecz. Ciekawe jaki. Nie wiem. Nie patrzyliśmy w kalendarzu. I cztery jeden. Następny będzie Barcelona-Juventus. Teraz ja wybieram.
Gram bardzo.
Ja wybieram pierwszy i wybieram Juventus.
Wiedziałem, więc wiesz.
Albo nie, chcę zmienić. Dobra. Składy. Dobra, tak chyba wyglądają składy. Ty już nic nie robisz, nie?
Ja nic nie zmieniałem i nie będę zmieniał. Chyba.
Nic?
No, kogo? Neymara?
Nie, dobra. E, tak więc ja trochę zmian porobiłem Evra na lewej obronie, na lewej pomocy. Tak był ustawiony od początku. No i nie wiem, ja to sprawdzę, nie zmieniałem tego, zobaczymy, jak to się będzie spisywać. I podanie do Teveza. Tevez. Tevez z Danielem Alvesem się ściga i Carlito Tevez w boczną siatkę.
Myślałem, że się cofniesz, wiesz?
Niech to. I Paul Pogba!
Nie, Pogba nie strzeli.
Broni to, brawo. I Andrea Pirlo teraz z rzutu rożnego i gola nie ma. I podanie do Pogba. Myślałem, że Evra. U, dobrze, broni Gianluigi Buffon.
Aj.
I jeszcze Xavi z rzutu rożnego i Paul Pogba. I nic z tego.
Alba! Ty ładnie wkręcił. Znaczy, gdyby było w bramkę, to było...
Jeszcze rzut rożny? Jeszcze raz Xavi. I Gigi Buffon.
Kurczę, no.
Koniec pierwszej połowy.
Pierwsza połowa.
Wynik?
zero zero.
Tak? O. Kurde, myślałem, że prowadzę. <laughs> Oj, i niedobrze, i bramki nie ma.
Neymar! No nie!
Poprzeczka, dobrze. I rusza z kontrą Juventus. I Morata do Teveza. Carlos Tevez. Co zrobi Tevez? Tevez... O, dobra, stracił.
Straci.
Ech.
Messi!
Broni.
Buffon, no nie!
I Tevez. Carlos Tevez. Dobrze cofa się. Tevez do y, Pirlo i Andrea. Pirlo prosto w obrońcę. Aj, mało czasu do końca. Kto zwycięży? Czy będzie dogrywka? Dobrze. I podanie do Andrei Pirlo, Andrea Pirlo. Broni Claudio Bravo. Pirlo już w narożniku. Będzie wrzucał. Pirlo dośrodkowanie. Nic z tego.
Piqué. I teraz Busquets.
Tevez. Kurde.
Prosto pole do Neymara. Neymar. Biegnij, chłopie. Biegnij.
Nie ma. Już jest otoczony.
Xavi. Kurde, ty to w ogóle siły nie masz.
Pogba. Uff. Ratuje mnie Pogba.
Busquets.
Tevez. Zagranie do Teveza. Carlos Tevez. I gola nie ma. Dwie minuty jeszcze doliczone. Ostatni rzut rożny. Czy Juventus to wykorzysta? Andrea Pirlo dośrodkowanie. Nic z tego. K coś tam. I Vidal. I Vidal faulowany.
Iniesta.
Rzut wolny. Nie, nie będzie. Nie będzie, to będzie koniec.
Koniec meczu?
Tak jest.
Tak.
Będzie dogrywka.
zero do zero.
Będzie dogrywka, proszę państwa. zero zero. Wyrównana walka Juventusu z Barceloną. Jakieś zmiany może? Są zmęczeni w cholerę?
Nie no. E tam.
No ja tak zrobię.
Dobra, Xavi. Rakitic. Słaby jest, no ale co zrobisz?
O kurde, ludzie są bardziej zmęczeni znacznie.
No nie gub tej piłki.
<laughs>
I strzelaj!
Dobrze!
Chłopie, no.
Broni! I Patrick Evra! Nie dał rady Patrick Evra. Dobrze, pokonał Messiego w końcu. Evra, Evra lepszy od Messiego. Brawo, brawo, proszę państwa.
Dlaczego Messi był wolniejszy?
Bo Evra był szybszy. <laughs> Ale już źle podał. Boom. Podanie do Teveza i Carlos Tevez ponad bramką w sto dwunastej minucie.
Co to w ogóle było? Co?
No to będzie strzał.
Wszyscy pomęczeni.
Ostatnia akcja.
Tak?
No prawdopodobnie tak, bo doliczonego czasu raczej nie będzie i Morata kontra Pique. Pique szybszy. Koniec. Jeszcze nie, jeszcze rzut z autu będzie dla Juventusu. Do Teveza. Tevez. Uuu, nic z tego. I rzuty karne. Barcelona kontra Juventus, czyli Gianluigi Buffon kontra Claudio Bravo. Pierwszy strzał Arturo Vidal. Arturo Vidal kontra Claudio Bravo Vidal.
Kurde, no. No, no.
Dobrze. Vidal i Suarez kontra Gianluigi Buffon.
Suarez.
Suarez. I Andrea Pirlo. Andrea Pirlo kontra Claudio Bravo.
Ej, no teraz to się rzuciłem.
No to co?
Co za chamstwo.
<laughs> Wygrywa Andrea Pirlo. I... I pff, Neymar.
I Carlito Tevez. Tevez. Czy Tevez nie trafia?
Tak!
Niech to. Tevez nie trafia. I... Brrr, Iwan Rakitic strzela. I jak on ma na imię? Claudio Marchisio chyba.
Marchisio.
Claudio Marchisio broni. Claudio Bravo. Fuck, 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 niedobrze. I Leo Messi broni Gianluigi Buffon.
Fuck.
I Paul Pogba. Kontra i Paul Pogba. I teraz Iniesta kontra Buffon. Iniesta.
Koniec.
Koniec. Wygrywa Barcelona w rzutach karnych. Niech to. Juventus po ciężkiej walce odpada. Czekaj. Zawodnikiem meczu Gianluigi Buffon.
No tak, no kurde, bronił wszystko. Do czasu.
Ach, i teraz Legia Warszawa kontra Borussia Dortmund.
Ja gram Borussią.
Wybiera, ty wybierasz pierwszy.
Ja gram Borussią.
Dobra, to w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę, zapraszam w kolejnym. Pozdrawiam, cześć.
Narka.